Jeden kapelusz, jeden pas i dwa buty. Kiedyś symbol honoru. I jeszcze butelka waleriany.
To o narwę kulszową. <laughs>
Oswój się z tym miejscem, złodzieju, bo zostaniesz już tutaj na zawsze.
Juhu! Nie, nie, mną to się w ogóle nie przejmuj. No, to wygląda, że jajko postawiło na swoim.
Masz na myśli Humpty'ego?
Nie wymawiaj tego imienia! Kiedyś dzieliłem te cele z tym śmierdzącym draniem. Cieszyłem się jak dziecko, kiedy stąd poszedł, bo nie wiedziałem, że ukradł mi magiczną fasolę.
Czekaj, czekaj. Miałeś fasolę? To kim ty jesteś? Hej, jak cię zwą?
O! Antonio Fasola, ale wszyscy mówią mi Jack. Ach, oddałem za te ziarna ostatnią krowę ze zagrody. Co prawda nie ze swojej, bo to była cudza zagroda, dlatego tutaj siedzę. Najważniejsze to wiedzieć, która krowa jest.
Oszaleję. Wstawaj!
A to! O, że już po nas!
Co ty jeszcze wiesz, co?
Przez tego małego śmierdziela! Mówiłem, mówiłem mu, żeby nie ruszał gęsi, ale jego obchodzi wyłącznie zemsta.
Żeby nie ruszać gęsi? Dlaczego?
A, bezimienna groza, złota gąska to jej maleństwo.
O nie.
A matki zalewa krew, kiedy jakiś ćwok porywa ich maleństwa.
Straż! San Ricardo grozi straszne niebezpieczeństwo! Musicie mnie wysłuchać!
Cicho bądź!